Cześć, witam Was dzisiaj w miejscu szczególnym w Golubiu Dobrzyniu, mojej rodzinnej miejscowości. A witam Was mianowicie z Vabanku albo z banku. Dlaczego z banku? Jestem w pomieszczeniu, gdzie kiedyś mieścił się bank. Tutaj ustawiały się kolejki po pieniądze. W tej chwili jest tu fantastyczny hotel właśnie o nazwie Vabank, nawiązujący do klimatu filmu Juliusza Machulskiego opowiadającym o najlepszym kasiarzu Henrycie Kwinto. W tym hotelu właśnie unosi się duch Henryka Kwinto i atmosfery lat 30. ubiegłego wieku. Hotel jest stylizowany właśnie na te czasy. Jest to miejsce bardzo oryginalne, także wszystkich, którzy kiedyś tutaj zawitają do Golubia Dobrzynia, bardzo serdecznie zapraszam do tego miejsca. Na pewno się nie rozczarujecie, a poczujecie klimat właśnie lat 30. ubiegłego wieku. A dlaczego się tutaj znalazłem? Dlaczego w banku, w Vabanku? No, jeżeli bank, to pieniądze, a jeżeli pieniądze, to może być i również sponsor. A dzisiaj chcę właśnie Wam opowiedzieć o sponsorze, o sponsorach moich wypraw, jak pozyskiwałem tych sponsorów, być może komuś z Was się to przyda. Jeżeli nie jesteście Markiem Kamińskim, jeżeli nie jesteście Aleksandrem Dobą, to powiem Wam krótko, odpuśćcie sobie wysyłanie jakichkolwiek maili, zapytań do firm produkujących sprzęt sportowy, sprzęt wspinaczkowy, sprzęt wyprawowy, bo najprawdopodobniej nie dostaniecie żadnej odpowiedzi albo grzeczną odmowę. Ja również tak zrobiłem i efekt był taki, jakiego się spodziewałem, po prostu była grzeczna odmowa, ale tego raczej się spodziewałem, więc poszedłem inną drogą i o tej drodze króciutko chciałbym Wam opowiedzieć. Bonusem moim jest to, notabene, że pochodzę z małego miasta, właśnie z Golubia Dobrzynia, miasta 11-12 tysięcznego, gdzie każdy każdego zna i to jest właśnie tym plusem, o którym chciałbym Wam powiedzieć. A jak pozyskałem właśnie konkretnie sponsorów? 2 lata temu wybrałem się w wyprawę dookoła Polski rowerową, którą relacjonowałem na swoim fanpage'u na Facebooku i też Wam to gorąco polecam. Jeżeli robicie coś oryginalnego, jeżeli macie swoją pasję, jeżeli robicie fajne rzeczy, na pewno się tym chwalcie, na pewno to publikujcie, wrzucajcie to na Facebooka, jeżeli macie, jeżeli nie macie, to zakładajcie tak, żeby ta Wasza pasja dotarła do jak największej liczby osób. I ja właśnie tak zrobiłem, jak jechałem dookoła Polski, relacjonowałem moją wyprawę codziennie na swoim fanpage'u. Mogę powiedzieć, że no praktycznie prawie cały Golub Dobrzyń żył tą moją wyprawą, gdzie jestem, co robię, także dosyć dużo osób się dowiedziało o tej mojej pasji i to był punkt zwrotny jakby w pozyskiwaniu sponsorów, bo w ubiegłym roku przed wyprawą na Nordkap, jak poszukiwałem sponsorów, szukałem przede wszystkim i tego to Wam doradzam, ludzi młodych czy ludzi w średnim wieku, mających swoje biznesy, swoją firmę, swoją działalność, ale też ludzi, którzy mają jakąś pasję. Jeżdżą na rowerze, są właścicielami firm, ale biegają, jeżdżą na rowerze, są aktywni fizycznie, bo to bardzo, bardzo mocno pomaga. I znalazłem takie osoby tutaj w swoim mieście, skontaktowałem się z nimi i nie było żadnego problemu, żeby mi pomogli. Także jeszcze raz, jeżeli poszukujecie sponsora we własnym mieście, szukajcie ludzi z pasją, ludzi mających swój biznes, ludzi rozumiejących waszą pasję. Spotkałem się z tymi moimi sponsorami, nawet nie musiałem opowiadać o mojej podróży dookoła Polski, bo mówili, że obserwowali, trzymali kciuki, wspierali mnie i bardzo chętnie mi pomogą albo w sposób rzeczowy, albo w sposób i tutaj mamy kasę. Wiadomo, że kasa jest bardziej praktyczniejsza, ale również nie możemy gardzić innymi giftami od sponsorów. Także tutaj na pewno każda pomoc sponsorska jest dobra. Ci sponsorzy pomogli mi w wyprawie na Nordkap, jak i również w tegorocznej wyprawie dookoła Polski. Także dostaję sygnał ze studia w wyprawie dookoła Islandii, która odbyła się w tym roku. Drobna pomyłka, tak? Islandia w tym roku, 2 lata temu dookoła Polski. Także podsumowując, zapraszam do Golubia Dobrzynia, zapraszam do Vabanku. No i oczywiście, jeżeli chcecie pozyskać sponsorów dla siebie, szukajcie w swoim mieście ludzi z pasją, opowiadajcie o swoich planach. Na pewno, jeżeli podzielają waszą pasję, jeżeli się interesują tym, co robicie, na pewno w jakiś sposób wam pomogą. A wy ze swojej strony, po zrealizowaniu planu, na którego szukacie sponsora, możecie w jakiś sposób im podziękować gdzieś na prelekcjach, na zdjęciach, informując, że akurat te firmy, te osoby sponsorowały, bądź w taki sposób, jaki ja to zrobiłem. Można po prostu na swoim ubiorze, jakimś fragmencie umieścić logo sponsora i w ten sposób mu podziękować. Także jeszcze raz bardzo serdecznie żegnam Was z Vabanku, zapraszam do Golubia Dobrzynia i owocnego szukania sponsorów dla swoich pasji. Hej!